O, dzień dobry! Witam Państwa w studiu i przed telewizorami. Nazywam się Agnieszka Pierdzimąka i w dzisiejszym programie Sprawy dla reportera zajmiemy się sprawą dwóch obozów stacjonujących w klasie drugiej C. Jeden obóz jest przeciwny, żeby nauczyciel został, nauczyciel X X został w szkole. Natomiast drugi, drugi jest za, żeby został w szkole. Um, oczywiście nauczyciel stosuje kary cielesne i jest bardzo surowy dla uczniów. Teraz zapraszam Państwa na reportaż Kunegundy Laskowskiej. Zapraszam. A teraz zobaczmy, jak sytuacja przedstawia się w czasie lekcji. Zobaczmy.
Chodź tu! Do łopaty. Stop! Będziesz! Idziesz. Mocniej! Szybciej! Jak zaraz pasa zdejmę! Jak komuś... Chodź tu! Chodź tu, dostaniesz lanie zaraz. Stop!
Teraz postaram się bliżej zapoznać z tą sprawą. Spytam się tutaj obecnego pana Zenona Zenobiusza. Witamy pana.
Dobry.
Który em, chce, aby nauczyciel został wydalony ze szkoły. Panie Zenonie, proszę nam opowiedzieć, dlaczego pan chce, aby nauczyciel X X został wydalony ze szkoły? Co on takiego panu zrobił? Dlaczego pan chce, aby do tego doszło? Panie Zenonie, co pan o tym sądzi? Proszę nam o tym opowiedzieć.
Dobrze.
Panie Zenonie, ale naprawdę.
Dobrze, dobrze, pa, panie redaktor.
Dobrze, ja pana rozumiem, panie, pana sfrustrowanie. Dobrze, proszę.
Naprawdę, naprawdę, tak.
Tak.
Jestem ogromnie sfrustrowany tym, co tu się dzieje.
Pan Zenon jest ogromnie sfrustrowany. Tak.
Tak, to jest to, co się dzieje na tych lekcjach, to jest straszne, to jest po prostu...
To jest naprawdę straszne.
Tak, to jest karygodne.
Tak.
Ja czuję się okropnie przychodząc. Ja widzę, jak ten nauczyciel...
Czy on pana molestuje?
No może...
Czy mówi panu komplementy?
Tak, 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 to, to jak najbardziej.
Mówi? O nie, to straszne.
Oczywiście.
A czy pan, a czy coś jeszcze panu robi? Czy pana dotyka?
Tak, tak, ale, ale myślę, że to molestowanie...
A jak pana dotyka? Może pan nam przedstawić?
Może, może tak. Ja tu może zademonstruję na tutaj takiej następnym tutaj osobie, tak, tak, tutaj.
Tak, proszę pokazać nam, tak.
Oczywiście tak, tak.
I tutaj mówi oczywiście różne słodkie takie słówka, ale to molestowanie to wcale nie jest.
Panie Zenonie, jak pan się z tym czuje? Jak pan się z tym czuje, proszę pana?
Ja się czuję okropnie, ja naprawdę tak tragicznie.
Ale naprawdę okropnie.
Ja się boję przychodzić. On...
Dziękujemy, panie Zenonie. Pana wypowiedź nam wystarczy, tak sądzę. Dobrze, teraz zapoznajmy się z wypowiedzią jednego z uczniów, który chce, aby ten podły nauczyciel został w szkole. Panie Olgierdzie Łukaszewski, proszę nam coś na ten temat powiedzieć. Dlaczego chce pan zostawić tego nauczyciela w szkole?
Bo ten nauczyciel...
Słyszał pan, co powiedział pan Zenon, no prawda?
Pan Zenon...
Właśnie. Jak pan, co pan...
Pan Zenon skłamał przed kamerą!
Pan tutaj
Och nie, to jest karygodne, co tu się dzieje, proszę państwa? Nie, no to jest straszne, dlaczego skłamał? Proszę powiedzieć, dlaczego skłamał?
Bo nie potrafi powiedzieć prawdy.
potrafię.
Panie Zenonie, co pan o tym sądzi? Proszę kontratak.
To jest tutaj zła wypowiedź, ja się z nią nie zgadzam.
Proszę państwa, to co tutaj się dzieje, to co tutaj państwo słyszą, to co tutaj państwo widzą, jest okropne.
Biegam po podbiórkę.
Może niech wypowiedzą się teraz uczennice na ten temat.
Pan Zenon jest pod wpływem narkotyków.
Naspidował się.
Następna wypowiedź pana Olgierda. Pod jakim pod wpływem jakich narkotyków?
Pan Zenon ćpa.
To jest wasz tutaj pan pod wpływem alkoholu przychodzi na lekcję i opowiada o panie.
To zaburza twoje patrzenie na rzeczywistość. To, to nieprawda.
Pan
Pan nauczyciel jest dobry, stosuje te kary, żeby nas ujawnić.
właśnie, że nie tutaj.
Ty sobie kpiny urządzasz!
To tutaj
Proszę państwa, ale zajmiemy się sprawą pana X.
Ale on sobie kpiny urządza!
Ale zajmiemy się
Wojna!
panowie tutaj, tak?
sprawą pana X.
Wojna! Plany budowy dróg! Plany budowy dróg!
Nie będzie niczego.
Pan nauczyciel ma plany budowy dróg!
Dobrze, zostawmy na chwileczkę pana Zenona i pana Olgierda, oni to sobie później wyjaśnią na wojnie.
Wojna!
Teraz dowiedzmy się na ten temat, co sądzi pani um, Łukaszewska Maria. Słuchamy pani. Czy jest pani za tym, aby zostawić pana X w szkole?
Tak, jestem za tym.
Dlaczego jest pani za tym? Proszę nam powiedzieć.
Bo on jest bardzo dobry, stawia dobre oceny, jest dla nas wręcz przemiły.
Aha, czyli pani jest bardzo taka przekupna, widzę. Za dobre oceny jest pani skłonna zostawić pana X.
To pani jest przekupna!
Tak, jestem skłonna.
Ja...
Pani kłamie, pani zapłacili za to, żeby pani mnie oskarżała.
Wcale nie!
Wcale tak!
Wojna!
Kto pan tak powiedział?
Ta flądra. Ten, u kogo pan siedział pod biurkiem.
Cóż to za oszczerstwa!
Wyglądasz jak flądra niemyta.
Dobrze. O nie! Proszę państwa! Dobrze, podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie. Wojna!
Wojna!
Dla Państwa mówiła Agnieszka Pierdzimąka.
Why don't you like me? Why don't you like me without making me try? I try to be like Grace Kelly, mm, but all her looks were too sad. So I